Tak, gramy do, kolejna część, chyba to trze, tak, trzecia część y, Minecrafta. Y, chyba były wyłączone komentarze pod tym drugim, więc nie mieliście mi jak napisać, mm, gdzie, y, czy mam robić z kamerką, czy, czy budować domek, czy nie. No to ja, może pod tym nie będą wyłączone, no to mi napiszecie, ale no tak. Tylko nie wiem, gdzie ja jestem, bo to powinna być taka jakby... O, tam jest, dobra. U, dobra. Lecimy do tej jaskini. Potrzebujemy jeszcze jednej sztabki żelaza, żeby mieć lepsze rzeczy. Mm, tu jeszcze nie szłem. Nie szedłem, sorry. A, to jest to. Pójdźmy głęboko w dół. Znaczy, no tak, w dół. Jestem bogaty w węgiel. A po co mi... A, do, żel... do żelaza. W ogóle mm, zapomniałem do żelaza, że jest węgiel. O, expa przy okazji. Czemu ja mam dopiero pierwszy level w ogóle? Myślałem, że mam lepszy. I w ogóle słabo słychać dźwięki z gry, ale ja je słyszę mega dobrze. Więc ja nie wiem, o co chodzi. Z Robloxa jak nagrywałem, było trochę słychać z tego Muscle Legends. Yy, było jak to, to krzyczenie, jak się podnosi. Pierwszy, czemu tu w ogóle nikogo nie... Aha. Czyli nie ma, a chociaż może na suficie. Nie, nie ma. Ja nie marnuję pochodni. Bo niepotrzebnie mi oznaczać drogę, skoro tu nic nie ma. Znaczy już było, ale działa już, za późno wziąłem. Dobra, gdzie to? A tu. Okej, idziemy głębiej. Tutaj jeszcze tak mega głęboko nie schodziłem. Siema. Okej. Na razie jest żelazo, dobra. Jest żelazo, więc spoko. Tylko jedno. Ty, ja nie mam już tych. Co musimy skraftować? Na gazie. Cyk. Jakieś... Może te dwanaście, bo... A, zmarnujemy <laughs> wszystkie patyki, co mi tam. Mam dziewiętnaście desek jeszcze. Mm.
I żelazo przepalimy, jak zobaczymy, czy nie ma więcej. Jest węgiel, to jest pewne. Tutaj no, wyjdę, ale może w następnym odcinku tutaj wejdziemy. Ale na razie... <gasps> Jezu, jak był ślepy, gdybym... Tylko błagam, nie spadnij. Dobra, mam to. O drugie. Dobra, mam. Ale ja bym prawie spadł, dobra. Wracamy. Cyk, cyk. Okej. Chyba przepalimy gdzieś tam później. Co to było? A, on. Elo, ziomek. Tylko szkoda, że się nie da nietoperzy oswajać, by one atakowały po prostu jak psy, tylko że po dwa serduszka moim zdaniem by tak powinno być. Um, Okej. Czyli no w tej jaskini nic nie ma oprócz tego zejścia. Może zejdę, może nie. Teraz trzeba piecyk, myk, myk, myk. Mm, cyk. Mm. A da się? Nie, nie da się. Szkoda. Da się wełną. A nie da się. Co? Nie da się? Czemu się wełną nie da? Pierwszy raz widzę, że się nie wełną nie da przepalać. A przy okazji... A nie, na górze nic nie ma. Czy, czy ja go tam widziałem naprawdę? Nie wiem. Myślałem, że widziałem ogóraka. Ale na szczęście go tu nie ma, bo jakby był, to bym się od niego wywalił. Pierwsze co? Wywalenie się od ogóra. Nieważne. O, tu jeszcze nie byłem. Chyba. Nie wiem. Mhm. Czyli... Dobra. Może zbroję bym zrobił, a nie rzeczy. Ej, co jest? Co się bardziej opłaca? Zbroję czy rzeczy? Zobaczę w ogóle na... Może na coś mi starczy? Jak... Znaczy, no dwie sztabki. To może... Dobra, bez yy, tego.
Bez tych. Bez si- siekierki. Tylko sam kilo. Bo zbrojka też jest ważna, nie? Ym, A mieczyk też mniej daje. Znaczy, ale czemu? A, bo siekierka dwa, pięć. Będę miał trzy, ale stać mnie na buty i hełm. Na buty mi zostanie jedno, nie wiadomo po co. Ale to i tak... E... Dobra, lepiej hełm. Okej. A w ogóle zapomniałem, że tarczę mam, nie? Nie wiem, mam czy nie mam, nie pamiętam. Nie no, raczej mam tę tarczę. Albo może teraz się skopiemy. I tutaj też będę próbował mniej używać tych kamiennej siekierki, bo lipa byłaby, gdybym na przykład szedł do jakiegoś cave'a, nie mógł wyjść, nagle atakuje mnie, nie wiem, pięć zombiaków, a ja bez siekierki yy, i z drewnianą i na wykończeniu, a tak to będę miał tylko drewnianą na wykończeniu i będę miał... Dobra, nie wiem, co ja gadam już sam. Musimy znaleźć wioskę może jakąś. Albo dobra, będziemy budować domek. Chociaż może poczekać, nie wiem, siedem minut tak szybko? O, to nie, że ten czas płynie. Okej, widzicie to, co ja... To jest wioska. Tak, o, siema, yy, wioska. W ogóle pierwszy raz mi się na survivalu udało tak szybko wioskę znaleźć. W sensie mm, nie miałem w ogóle nigdy, miałem coś żelaznego, nie, mm, tylko jak miałem jakieś nieżelazne rzeczy, to spotykałem wioskę, więc teraz jeszcze nie dość, że szybko. Dobra, nie wiem, co ja już gadam. Sam nie wiem. Um, teraz czy jest tam, widzę. A, tak, a czy buraki, czyli takie rzeczy są, istnieją w sensie. Bo ja... Jest czy nie ma? Nie ma. Mm. Skopiemy ziemi. I chyba z golemem idziemy się nawalać, nie? Tylko, okej, trzy ziemi. O, i teraz gdziekolwiek on je. A, ja mam tarczę przy okazji jeszcze, no tak. Halo, ziomek. Gdzie ty jest? O, jest, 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 jest. Mam nadzieję, że... Serio?
Że dropi chociaż z pięć żelaza, bo no przy-, przydałoby się. Co on tak, co on tak jedzie? Kiedy on jest Formuła jeden, a. Trzeba w drugą y, stronę. Tak, o. No dobra, stój, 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 stój. No, okej, stoi. Żałuję, że nie mam łuku, tyle powiem. Bym mu z łuku strzelił, a nie muszę go gonić. Co mnie... Chwila, czy ja mam cały czas ustawienia? Które ja mam? Pokojowy, wiedziałem. No. Serio? We mi stary, nie uciekaj. Mordo. No stój, stój, stój. Nie uderzysz mnie, nie ma szans. Tylko może tą drewnianą. Mimo, że zaraz się skończy. Myślałem, że prędzej się rozwali siekierka. Trzy, dobra. To mam, na, na, mam na sie-, siekierkę. Więc no nie, nieźle mi dał. Tutaj. Najpierw sobie damy to tu. I siekiereczka. Okej, no tak, jak mówiłem, to będzie... Yy, kolejny film będzie, że buduję, że będę budował domek. Tutaj, bo... No nie chce mi się zajmować, bo ja bym wolał coś swojego wybudować. A, istnie, zapomniałem o istnieniu chlebków, żeby ten... Yy, może nie tym, tylko to wykończmy. Mhm. Czyli mamy y, żelazne rze- rzeczy. Pierwszy raz mi się udało tak mieć w ogóle. Na, nawet na easy. Na easy ja się wywalałem ciągle praktycznie. Może mi się... Nie no dobra, nie przesadzajmy. Gry przejść się nie uda raczej. Ale... O, jeszcze cave'ik, ale... No ja nie wiem. Nie, jaka to jest minuta tak w ogóle? A, i dwunasta jest. Dobra, no to... Jeszcze kowala spróbuję, ale tu chyba nie ma kowala. Okej, jak myślałem, kowala nie ma. Ale mamy trochę drewna. Yy, chleby jednak też są, ale ich nie ma. Yy, wiadomo o co chodzi, już to tłumaczyłem. O, dużo tych desek.
To można wywalić. Okej. I co? Nara.